Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym materiale poświęconym autoterapii. Dzisiaj niezwykle, ale to niezwykle ważny obszar stawu skroniowo-żuchwowego. Także będziemy pracować z tym obszarem, kiedy warto z nim pracować. Na pewno słyszeliście o takim problemie jak bruksizm. Na pewno albo jest duża szansa, że przynajmniej raz w życiu stomatolog Wam powiedział, że zjadacie swoje zęby. Dużo osób ma specjalne nakładki na noc, szyny relaksacyjne, żeby odciążyć trochę ten obszar stawu skroniowo-żuchwowego, żeby nie zjadać swoich zębów. Bardzo dużo pacjentów skarży się na napięciowe bóle głowy w tym obszarze. Czasami zdarza się, że pacjenci mówią, że bolą ich zęby, byli u stomatologa, wyleczyli wszystkie, dosłownie wszystkie ubytki, a ten ból zębów dalej jest. Co może być przyczyną? Przyczyną może być problem właśnie w stawie skroniowo-żuchwowym i dzisiaj pomogę Wam. Mam nadzieję, że wielu z Was będzie miało bardzo fajne efekty po obejrzeniu i zaaplikowaniu ćwiczeń z tego filmu. Na koniec postaram się wytłumaczyć Wam mniej więcej, jakie mogą być mechanizmy tego problemu stawu skroniowo-żuchwowego, dlatego że jeżeli nie mieliście żadnych urazów w obrębie głowy, twarzy, upadków, operacji stomatologicznych, to często jest to skutek innych problemów i fajnie, żebyście o tym wiedzieli. Na początek, żeby pracować w dobrym miejscu, żeby wiedzieć, żebyście wiedzieli, czy tam jest w ogóle problem, fajnie, żebyśmy zrobili sobie taką bardzo prostą diagnostykę. Mianowicie, o co chodzi? Słuchajcie, stańcie sobie przed lustrem i przede wszystkim zobaczcie, czy wasza żuchwa pracuje prawidłowo. Jeżeli macie w ogóle jakieś odgłosy w stawie, klikanie, strzelanie, jakieś dziwne rzeczy, które dzieją się właśnie mniej więcej w tym obszarze, to znaczy, że coś już, coś już jest nie tak. Natomiast stańcie przed lustrem i zobaczcie sobie, czy jak otwieracie spokojnie, bardzo powoli żuchwę, czyli robimy, to ona idzie w linii prostej. Świetnie, jak widzicie, u mnie jest delikatny dysbalans, a żuchwa zbacza w stronę prawą, więc postaramy się też zrobić sobie terapię, żeby wszystko fajnie zbalansować i ten ruch ma być prawidłowy. Więc widzimy prawdopodobnie, że mamy większe napięcie w obrębie mięśnia skroniowego, mięśnia żwacza, być może mięśni skrzydłowych, wszystkich mięśni, które zamykają staw skroniowo-żuchwowy, większe napięcie po stronie prawej i ta żuchwa leci w prawo. W moim przypadku jest to niewielki dysbalans, natomiast dużo osób po prostu nawet mają strasznie duży łuk. Niektórzy mają w ten sposób. I ona schodzi i nawet często pacjenci nie zdają sobie sprawy, że tam coś jest nie tak, tak? Że aż tak duża jest asymetria. Czasami zdarza się, że to nie będzie jakby ruch po łuku, tylko będziecie widzieli pewną eskę, więc ona na początku na przykład zacznie zbaczać w stronę prawą, ale później wasze ciało będzie chciało jakoś to skompensować i maksymalnie odbije w lewo, więc często jest taki ruch bardzo płynny, czasami jest niemal zygzak, więc to znaczy, że też macie problem. Powinno być pięknie, ładnie symetryczne. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, zobaczymy sobie, jak wygląda tak zwany timing tych mięśni. Znajdźcie sobie mięsień skroniowy. To jest niesamowicie wielki mięsień zlokalizowany w tym obszarze, w tak zwanym dole skroniowym.
dwa do trzech centymetrów grubości, na pewno go poczujecie w tym obszarze i jak już będziecie mieli ręce symetrycznie ustawione po obu stronach, zaciśnijcie zęby i zobaczcie, czy czujecie tak. Po pierwsze, tak samo duże napięcie po obu stronach, a po drugie, czy nie jest tak, że po której stronie to napięcie występuje szybciej. Powinno być tak. Bardzo symetrycznie, jeśli chodzi o napięcie i jeśli chodzi o czas. Ten sam moment. Wszystko ma działać tutaj perfekcyjnie. No i ja czuję znowu, tak? Większe napięcie po stronie prawej i trochę to napięcie pojawia się szybciej. Idziemy sobie niżej. Mięsień żwacz. To jest ten mięsień, taki bardzo duży, bardzo napakowany mięsień. To jest najsilniejszy w ogóle mięsień naszego ciała, jeśli chodzi o siłę na centymetr kwadratowy, więc konkretna masa mięśniowa jest podzielona na dwie, można powiedzieć, partie, powierzchowną i głębszą. Także trzymamy sobie tutaj. Jak nie jesteście w stanie go znaleźć, zlokalizować, to idźcie sobie na początku tak po zębach, po zębach, po zębach, do boku i w pewnym momencie pojawia się dodatkowa masa mięśniowa, tak? Już nie czujecie zębów, ale czujecie konkretny, konkretną strukturę zbitą. I teraz co robimy? Tak samo sprawdzamy sobie timing, czyli zaciskamy zęby i sprawdzamy, czy po której stronie nie ma większego napięcia i czy przypadkiem nie występuje ono szybciej. I u mnie ta sama sytuacja, zarówno mięsień skroniowy, jak i mięsień żwacz mają większe napięcie i działają zdecydowanie szybciej. Więc wiemy, że problemy są prawdopodobnie po stronie prawej. Więc zaczniemy sobie robić terapię tych właśnie obszarów. Żebyście byli świadomi tego, z czym pracujemy, to pokażę Wam na początku na czas, a później na atlasie mniej więcej, z którym obszarem pracujemy, dlatego że pacjent wyedukowany to pacjent, który leczy się dużo szybciej, więc fajnie jakbyście to wszystko wiedzieli. Teraz tak, a mamy tutaj dół skroniowy, tu będzie właśnie mięsień skroniowy, tak, który wypełnia ten dół skroniowy. On przyczepia się tak samo do kości tutaj, do żuchwy i tutaj będziemy mieli żwacz, który też łączy kość jarzmową z żuchwą. Więc mamy dwa mięśnie, skroniowy i żwacz, w tym obszarze będziemy pracować. Rzeczą, która nas najbardziej interesuje, jest wpływ tych mięśni, napięcia tych mięśni, zarówno skroniowego, jak i żwacza, na staw skroniowo-żuchwowy, tak? Czyli połączenie żuchwy i kości skroniowej, który widzicie po prostu tutaj, w tym obszarze. To jest dla nas istotne. Na początku pracujemy sobie ze strukturami powierzchownymi, tymi dwoma w różnych wariantach, a później plan będzie taki, że będziemy musieli włożyć ręce mniej więcej w tym obszarze. Zrobimy to przez jamę ustną. Myślę, że będzie świetnie, spodoba Wam się. Natomiast jeśli chodzi o atlas, zobaczcie, jak to wygląda. Zaznaczam Wam mięsień skroniowy. Wyizolujmy sobie. Patrzcie, konkretna, wielka struktura.
No jest to duży mięsień, trudno go nie wyczuć, aczkolwiek może tak się zdarzyć, że po jednej stronie będziecie wyczuwać bardzo fajne napięcie konkretne, a po drugiej będzie sztywno, twardo i nic się nie będzie napinało. To też oznacza, że wypadałoby z tym obszarem popracować. No i oczywiście żwacz, powierzchowna warstwa, to co będziemy przede wszystkim czuć przez skórę. No i warstwa głębsza, tutaj też będziemy z tym obszarem pracować. Ok, więc tak to mniej więcej wygląda. Więc fajnie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Natomiast struktury głębokie zostawmy sobie na później. Słuchajcie, plan jest taki. Mamy wprowadzić w ten obszar balans. Ma wszystko pracować identycznie, odczucia ma być takie same, zarówno pod kątem bólowym, jak i pod kątem w ogóle czucia um, jakby waszych palców w tym obszarze, więc pracujecie tak długo, aż będzie lepiej. Jest szansa, że nie zrobicie tego na raz. Nie zniechęcajcie się, jeżeli macie problemy długotrwałe, które trwają kilka tygodni, kilka miesięcy, może kilka lat, to trzeba troszeczkę być cierpliwym na efekty, ale myślę, że naprawdę efekty mogą być na tyle zadowalające, że warto w ten temat iść. Zaczniemy sobie od mięśnia skroniowego. Na początek myślę, że technika, którą możecie kojarzyć, szukamy sobie tego mięśnia skroniowego, wiemy, że jest to pewnego rodzaju wachlarz, tak, którego włókna biegną mniej więcej w ten sposób, więc możemy sobie tak chwycić i na początku sobie porozcierajmy po prostu tutaj ewentualnie jakieś grudki, napięcia, twardości w obrębie mięśnia skroniowego. Poszukajcie sobie w tym dole skroniowym, czy są takie miejsca. Jeżeli będą takie miejsca, o fajnie, ja już czuję takie miejsce, zatrzymajcie się i po prostu powoli sobie w tym obszarze popracujcie. O, ok. Bardzo fajną i efektowną metodą może być praca w poprzek włókien mięśniowych, czyli będę ruszał się w to do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, czyli taki ruch. Niezłym pomysłem jest nałożenie sobie palca trzeciego na drugi, żeby troszeczkę wspomóc swoją pracę i żeby ten chwyt był konkretniejszy. Więc ja mogę poszukać sobie tak naprawdę. Kciukami sobie to wspomagam. Dobrze robić sobie to przy stole, bo możecie się tutaj wspomóc trochę na, na blacie. I powoli sobie tak szukam miejsc ewentualnie sztywniejszych i powoli sobie rozpracowuję. Najlepiej symetrycznie, ale oczywiście bardziej skupiacie się na tym mięśniu, który był sztywniejszy, w którą stronę zbaczała żuchwa, gdzie czujecie większe sztywności, gdzie jest szybszy timing, więc tak naprawdę wszystkie te wskazania będą Was kierowały na którąś ze stron. Rzadko zdarza się, że problem jest obustronny i powoli sobie to, o kurde, ale to jest fajnie, i powoli sobie to rozpracowujemy. Najlepiej do momentu, aż przynajmniej o pięćdziesiąt procent Wam się odczucia poprawią. Pamiętajcie, że to też nie musi być jakieś hardkorowo bolesne. Dobrze byłoby, żebyście, jak sobie wyznaczycie taką subiektywną skalę bólu od zera do dziesięciu, to żeby w żadnym wypadku nie przekroczyć siódemki. To ma być całkiem komfortowe, na tyle, żeby Wasze ciało wiedziało, że razem z tym czasami nawet troszeczkę nieprzyjemnym bodźcem idzie efekt rozluźnienia tkanek. To jest bardzo ważne.
Kolejną techniką, która będzie bardzo pomocna, jest technika zahacz rozciągnij i właśnie zaaplikujemy ją na mięsień skroniowy. O co chodzi? Chodzi o to, że szukacie sobie tego miejsca, które jest tkliwe, bolesne, sztywne, twarde, które jeszcze Wam się nie rozluźniło pod wpływem tych dwóch technik. Zahaczacie się mocno i otwieracie żuchwę. Ewentualnie możecie nawet pociągnąć trochę tymi palcami do góry, jakbyście chcieli rozciągnąć jeszcze bardziej ten mięsień skroniowy. Zahaczamy się i rozciągamy. Zahaczamy, rozciągamy. Zahaczamy, rozciągamy. Zahaczamy, rozciągamy. O, tu jest miejsce, które idealne będzie dla mnie do rozpracowania. Zahaczamy, rozciągamy. Prawdopodobnie zastanawiacie się, ile powtórzeń i jak długo to robić. Ciężko powiedzieć, dlatego że nie wiem mniej więcej, jakie macie problemy. Może być tak, że puści Wam to po dwóch minutach, może być tak, że będziecie robić pięć, dziesięć i dalej będziecie mieli jeszcze duże napięcie do rozpracowania. Postarajcie się pracować tak długo, aż Wasze odczucia poprawią się o około pięćdziesiąt procent. Byłoby idealnie wtedy. Jak się poprawi więcej, świetnie, ale żeby mniej więcej połowa Wam z terapii na terapię schodziła. Tego się trzymajmy. Po zrobieniu mięśnia skroniowego przychodzi czas na zaopiekowanie się mięśniem żwaczem. Będziemy wykonywać to w bardzo podobny sposób. Na początek popracujemy sobie poprzek włókien mięśniowych, czyli też szukacie sobie, gdzie jest ten żwacz, zaciśnijcie mocno zęby. Prześledźcie sobie dobrze przebieg tego żwacza od kości jarzmowej do żuchwy, do kąta, do kąta żuchwy, gdzie jest jego początek, krawędź przednia, krawędź tylna, jak duży ten mięsień jest. Ok. I następnie tak samo. Trzeci palec na drugi. Poszukajcie sobie miejsc problematycznych. O, ewidentna różnica u mnie w napięciu prawa, lewa strona. I zaczynamy tutaj swobodnie pracować. Tak samo, tak? Poprzek włókien mięśniowych, w miejscu, gdzie jest najsztywniej, często najbardziej boleśnie, lecz niestety, ale pamiętamy, że staramy się tej siódemeczki nie przekraczać. Powoli sobie rozpracowujecie. Jak Wam zaczyna puszczać to miejsce, już jest trochę lepiej, to przechodzimy sobie do kolejnego. Tych miejsc może być w tym mięśniu akurat bardzo, bardzo dużo. I jeżeli skończycie już tutaj pracę, po kilku minutach, fajnie sobie znowu przejść do techniki zahacz rozciągnij, czyli wchodzimy sobie tutaj w mięsień żwacz, wybieramy tkanki, pociągamy wszystko do góry, a następnie otwieramy żuchwę. Być może zobaczycie, że za każdym razem, za każdym ruchem ten zakres będzie większy, przyjemniejszy, nie będzie tego nieprzyjemnego ciągnięcia, rwania właśnie na żwaczu. Okay.
Możecie nawet robić to wolniej, spokojniej i z zatrzymaniem na końcu. Nie śpieszcie się, nie róbcie tego na pewno w ten sposób. Nic to nie da. Im spokojniej, tym lepiej. Mamy fajnie opracowany mięsień powierzchowny. Teraz przejdziemy sobie do struktur głębszych. Popracujemy dosłownie chwilę z żwaczem e, przez usta, a następnie będziemy pracować z mięśniami skrzydłowymi. Tam są takie dwa mięśnie, skrzydłowy boczny, środkowy. Za chwilę Wam pokażę na e, atlasie anatomicznym, jak to wygląda. I będziemy starali się rozluźnić te struktury głębokie, czyli będziemy pracować tak zwaną techniką intraoralną. Bardzo ładna nazwa. I jak wyglądają te mięśnie? Ściągniemy sobie kilka warstw. Ok, i zobaczcie, co tu się dzieje tutaj. Postaramy się być właśnie w tym obszarze. Tam głęboko mamy właśnie mięsień skrzydłowy przyśrodkowy, tam skrzydłowy boczny. Tam raczej nie będziemy, ciężko będzie aż tam dojechać, głęboko w te tkanki, ale tutaj, oj przepraszam, tutaj jak najbardziej. To postaramy się rozluźnić. Jak widzicie, te mięśnie mają także duży wpływ na staw skroniowo-żuchwowy tutaj. Idealnie byłoby oczywiście pracować z bocznym, ale będzie to technika bardzo pośrednia, dlatego że on tutaj rzeczywiście łączy się z torebką stawową tego stawu, jak widzicie, głęboko, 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 ale to ciężko będzie, żebyśmy tam po prostu wsadzili palec, więc to będzie, że tak powiem, bardzo pośrednio, ale gwarantuję Wam, że na te tkanki też będziemy mieli wpływ. Ok, czyli czas na pracę wewnątrz jamy ustnej. Zrobimy tam dwie rzeczy, żwacz i mięsień skrzydłowy przyśrodkowy pośrednio boczny. Fajnie było, jakbyście robili to w rękawiczkach, albo ewentualnie umyjcie dokładnie ręce, bo tego grzebania trochę tam będzie. I teraz tak. Dobra. To później. Natomiast tak, praca ze żwaczem. Wiemy już, gdzie jest żwacz. Możemy zrobić trochę dokładniejszą robotę z nim, więc wchodzimy w ten sposób, tak żebyście go złapali w takim chwycie szczypcowym i poszukajcie sobie miejsca, które jest najbardziej napięte i postarajcie się to rozluźnić. Kurde, w ogóle wziąłem złą rękawiczkę. Mamy drugą rękę, dlatego że pamiętamy, że mój problem jest ze strony prawej. Chwytamy w ten sposób właśnie e, nasz żwacz. Znajdujemy, <laughs> znajdujemy najgorsze miejsce i powoli, powoli sobie to rozcieramy. O kurde. Możecie potrzymać i poczekać, aż się rozluźni.
Zaraz to stworzysz, bez, bez tego, żebyś...
Dobra. Tak, no czekaj, no, to nie jest łatwo tak mówić. Mam duży kciuk w ogóle. Jak były takie ujęcia trochę humorystyczne momentami były spoko, żeby wnieść trochę świeżości w ten film.
Czyli plan jest taki. Chwytamy sobie ten żwacz w miejscu, gdzie jest najgorzej i po prostu powolutku sobie włókna tego mięśnia rozcieracie w ten sposób, ewentualnie chwytacie, trzymamy i czekacie na rozluźnienie. Pamiętajcie, ma być nie więcej niż siedem na dziesięć, macie czuć, że ten bodziec powoduje, że wasze tkanki się rozluźniają. Ok, kolejna rzecz. Mięśnie skrzydłowe. Delikatnie rozluźniona żuchwa, nie ściskamy, nie otwieramy na siłę, szukamy sobie górnego łuku zębowego, powoli, powoli, zobaczcie, zjeżdżamy aż do ostatnich zębów, siódemki, ewentualnie ósemki, jak ktoś ma. I jak już będziecie za tak naprawdę ostatnim zębem, poczujecie prawdopodobnie już tutaj naszą żuchwę. Jak poczujecie i będziecie pomiędzy żuchwą i górnym łukiem zębów, tu będzie jeszcze mięsień żwacz, w ogóle czy będziecie pomiędzy żwaczem a górnym łukiem zębów i już poczujecie koniec zębów, ustawiacie palec w kierunku do stawu skroniowo-żuchwowego i wjeżdżamy tam głębiej. I nasz palec będzie mniej więcej, no będzie mniej więcej tutaj, o. Czyli wjeżdżamy, czujemy i jesteśmy tu. I tutaj sobie ten obszar rozluźniamy konkretnie. Ostatnia rzecz. Właśnie pracujemy z mięśniem skrzydłowym. I teraz tak, tak jak mówiłem, wjeżdżamy górny łuk zębów. Czujemy żuchwę. Ok. Zęby, żuchwa, palec w kierunku stawu skroniowo-żuchwowego, w kierunku ucha. Wjeżdżacie. Będzie taka charakterystyczna przestrzeń, którą poczujecie. Tak jak mówię, będzie między żwacz, możecie zacisnąć zęby, poczujecie, że jesteście między górnym łukiem a żwaczem. Wjeżdżamy wyżej i czekamy sobie. Myślę, że po minucie, po dwóch minutach będziecie czuli, że już jest fajne rozluźnienie. Jak macie jakiś problem, to ten obszar może być niespecjalnie miły, więc musicie jakoś to przeboleć trochę. Dobrze sobie wszystko wcześniej fajnie przygotować. Praca ze skroniowym, praca ze żwaczem, praca głęboko ze żwaczem i na końcu mięsień skrzydłowy przyśrodkowy i pośrednio boczny. Bardzo ważny obszar do rozpracowania. Jak macie jakieś problemy w stawie, klikania, strzelania, to naprawdę to będzie miejsce, to będzie obszar, który Wam bardzo tutaj może pomóc. Później możecie oczywiście sprawdzić, jak wygląda timing podczas zaciskania. Jest lepiej. Trochę jeszcze pracy z żwaczem tutaj mi się przydałoby mi się zdecydowanie. I sprawdzacie później sobie, jak wygląda otwieranie, tak? Delikatnie czuję, że taki jest moment jeszcze, że schodzi trochę. Ale to była chwila pracy, więc Wam jest potrzeba troszeczkę tego więcej. Poświęćcie dosłownie, myślę, że dwie minuty na każdą technikę to będzie optymalny czas, więc takie około dziesięć minut profilaktyki pracy. Jeżeli macie problemy, to myślę, że jest naprawdę dobry czas, żeby już jakieś fajne efekty osiągnąć. Prawdopodobnie zastanawiacie się, dlaczego to Wy właśnie macie problemy ze stawem skroniowo-żuchwowym. Otóż przyczyn jest kilka. Po pierwsze, zobaczcie w ogóle, jak my reagujemy czasami na sytuacje stresowe.
Jest stres, jest to pewnego rodzaju mechanizm takiej walki, zaciskamy zęby i się może okazać, że wy po prostu w sytuacji, kiedy tego stresu macie dużo, to cały czas ściskacie zęby. Więc wypadałoby spróbować zmniejszyć właśnie tą ilość stresu w ciągu dnia. A stres jest, to jest normalna sprawa, on jest nam potrzebny, ale czasami też ta ilość po prostu i ten bodziec jest zbyt intensywny, jeśli chodzi w ogóle o cały dzień, albo cały tydzień, albo w ogóle nasze życie ostatnio na przestrzeni kilku lat. To jest jedna opcja. Kolejna sprawa to są różne problemy związane z uzębieniem. Może być tak, że na przykład macie przykładowo a po jednej stronie ósemkę, która jakoś krzywo zaczęła rosnąć i na przykład jest wyższa, a nasz organizm dąży do tego, żeby kontakt zębów cały był taki sam po obu stronach i się okazuje, żeby, żeby wyrównać tutaj ten problem, musi wyprodukować dużo większe napięcie po jednej stronie. Stąd, jeżeli macie taką sytuację, że sobie fajnie to rozluźniliście i jest już dużo lepiej, a później zjedliście obiad i wszystko wróciło do takiego stanu rzeczy, który był wcześniej, to znaczy, że wypadałoby tutaj skonsultować się ze stomatologiem albo z ortodontą. I kolejna trzecia rzecz, która chyba jest najistotniejsza, to my często stawu skroniowo-żuchwowego używamy jako pewnego rodzaju kompensacji. O co chodzi? Jeżeli macie jakieś inne problemy związane właśnie z gorszą stabilizacją w ciele, słabą pracą mięśni brzucha, zginacze bioder, problemów z kolanem, to się może okazać tak, że wy nieświadomie zaciskacie zęby, żeby poprawić tą sytuację. Dzięki czemu możecie mieć lepszy zakres ruchu, większą siłę, lepszą stabilizację, lepszą kontrolę, lepsze czucie własnego ciała. Często jest obserwowane u osób, które na przykład mówią, że one sobie nie wyobrażają funkcjonować bez, żyć, bez żucia gumy, więc to jest już informacja, że one cały czas muszą mielić tym stawem, żeby poprawić swoją sytuację gdzieś. Gdzie? Hmm. Niestety nie jest takie proste. Bardzo często jest powiązane ze słabymi mięśniami brzucha, stąd jak ktoś ma kiepską postawę, często pogłębiona lordoza lędźwiowa, barki w protrakcji, to się okazuje, że on musi napiąć mocno żuchwę, żeby poprawić swoją motorykę. Więc sytuacja jest taka sama. Jak rozluźnicie sobie ten obszar i poczujecie, że wow, świetnie, jak to się świetnie zaczęło ruszać w ogóle, ten timing jest lepszy, żuchwa mi nie zbacza, a później normalnie funkcjonujecie jeden, jeden dzień, dwa, trzy i wszystko wraca, to znaczy, że nie pracowaliście w ogóle na przyczynie problemu, tylko pracowaliście na skutku. I to jest problem. A jeżeli chcecie znać przyczynę, to obejrzcie sobie film, który może Wam zobrazować mniej więcej, skąd Wasz problem może się brać. No i prawdopodobnie nie, nie pozostaje nic innego, jak udanie się dobrego specjalisty, między innymi jakim jest wyedukowany fizjoterapeuta. Tak to wygląda. Nie pozostaje nam nic innego, jak pożegnać się z Wami. Dzięki za oglądanie tego materiału. Fajnie było, jakbyście podzielili się swoimi odczuciami w komentarzu, szczególnie osoby, które mają jakieś problemy, żebyśmy mogli zachęcić inne osoby, które mają też problemy, że to jest naprawdę fajny rodzaj autoterapii, który może Wam pomóc z problemami stawu skroniowo-żuchwowego. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale poświęconym autoterapii.